Dziś opowiem Wam o mandze, która wciąga jak psychologiczny thriller. Zostaje w głowie na długo po odłożeniu każdego tomu. Seria zakończona, wydana u nas przez Waneko, zamknięta w 14 tomów. Ta historia, która zadaje jedno z najstarszych pytań. Czy w życiu ważniejsze jest piękno, czy talent? Główna bohaterka, tytułowa Kasane, od dziecka była wytykana i odrzucana przez ludzi, bo jej twarz uznawano za odpychającą, wręcz odrażającą. A mimo to Kasane ma coś wyjątkowego. Ogromny talent aktorski. Marzy o scenie, o karierze, o świecie, który mógłby dla niej błyszczeć, a ona dla niego. Wszystko zmienia się, gdy bohaterka odkrywa niezwykłą pamiątkę po swojej matce, magiczną szminkę, która pozwala jej przybrać twarz pięknej kobiety. Brzmi jak cudowny dar, a może to przekleństwo. Na kartach tej historii spotykamy wiele postaci. Niektórzy pojawiają się na chwilę, inni zostają na dłużej, ale każdy wnosi coś istotnego do tej historii. Co ciekawe, Kasane nie znajdziemy prostego podziału na dobrych i złych bohaterów, tak jak w życiu, każdy ma swoje ukryte motywacje, ale też bagaż emocjonalny z lat wcześniejszych, czy też pamięta Kasane z poprzednich lat, czy to z czasów szkolnych, czy też Kasane pod inną postacią. Ale też mają urazy, które kształtują później wybory tych postaci. Często prowadzą one do trudnych decyzji, czasem nawet do wykorzystania innych, dosłownie po trupach do celu. Kasane też nie zawsze wybiera drogę prostą czy moralnie poprawną. Pojawiają się osoby, które chcą jej pomóc, ale czy ona traktuje ich jak przyjaciół, a może tylko jako narzędzia, które mają ją przybliżyć do realizacji swoich celów? To pytanie przewija się tak naprawdę przez całą historię. Kreska autorki doskonale oddaje ciężar tej opowieści. Mroczne kadry, sugestywne emocje na twarzach bohaterów i atmosfera, która czasami przypomina horror psychologiczny. Każdy detal mimiki potęguje dramatyzm, a czytelnik czuje ciężar świata, w którym żyje sama Kasane. Piękno i talent to dwie strony medalu. Najbardziej przejmującym motywem tej mangi to kontrakt pomiędzy talentem a urodą. Kasane odziedziczyła po swojej matce wielki dar, ale nie piękno. I to sprawia, że ludzie od początku patrzą na nią jak dziwadło. Ta manga zadaje też trudne pytanie. Czy sam talent wystarczy, jeśli nie można go pokazać światu? Czy piękno daje prawdziwe szczęście? Jak daleko można się posunąć, by spełnić swoje marzenia? To właśnie walka Kasane. Pomiędzy jej brzydkim ja, a piękną powłoką, która zdobywa dzięki szmince. Sprawia, że historia tak mocno chwyta za serce.
Polskie wydanie od Waneko stoi na naprawdę wysokim poziomie. Dobrej jakości druk, świetne obwoluty, ciekawy zabieg. Sama okładka może wprowadzić w błąd, bo patrząc na tą serię, przypomina nam coś innego, czym by mogła ta seria być. Na pierwszy rzut oka wygląda jak manga w klimacie Yuri, przynajmniej dla mnie, ale to tylko maska, tak jak sama Kasane, kryje coś zupełnie innego w środku. Na moment nagrywania tego filmu przeczytałam całość, 14 tomów i tak jak wspomniałam, co ważne, ta historia jest zakończona, więc nie musimy czekać na żadne dodatkowe tomy. Trochę ubolewam, że mało się o tej serii mówi, może dlatego, że nie ma anime, ponoć jest film aktorski, którego jeszcze nie oglądałam. Dużo odniesień do teatru, do udawania, do grania, więc to jest fantastycznie osadzone w tej serii. Więc podsumowując, Kasane to manga o pięknie, brzydocie, marzeniach i walce z samym sobą. Pokazuje, że talent i uroda to tylko narzędzie. Prawdziwe pytanie brzmi, jak je wykorzystasz, ile jesteś w stanie poświęcić, aby spełnić swoje ambicje. Więc jeśli szukasz historii, która zmusza do refleksji, a jednocześnie wciąga mrocznym klimatem, to teraz pytanie do Was, czy lubicie tego typu klimatyczne mangi, czy mieliście już w rękach Kasane, a czy może Was zaciekawiłam tym tytułem i macie w planach jednak po nią sięgnąć. Jak zawsze zostawcie strategiczne serducho i strategiczny komentarz, będzie mi niesamowicie miło. Co i miłego dnia Wam życzę. Cześć!